Kąpielisku utonął młody chłopak. W tym sezonie ratowników na tym zalewie nie ma, bo nikt nie chce ich wynająć, ani gmina, ani prywatni dzierżawcy terenu. Szacuje się, że pilnowanie tak dużego akwenu może kosztować ponad sześćdziesiąt tysięcy złotych. Sławomir Mazur.
Największy zbiornik wodny w regionie. Przyciąga setki turystów. Nie odstrasza ich nawet to, że kąpielisko nie jest formalnie dopuszczone do użytku.
Czuję się bezpiecznie, chociaż ratownika żadnego nie widzę, ale umiem pływać, więc czuję się bezpiecznie.
Tu kiedyś byli ratownicy, było bezpieczniej, zawsze motorówkę mieli koło tych rowerów tam. A teraz nie widać ich już.
Grażyna Skwarek przyjechała nad Chańczę z wnukami kilka dni temu. Nie czuje się bezpiecznie, zwłaszcza wieczorem.
Ja tu byłam w niedzielę, było dosyć głośno, wesoło, pijaństwo i tak dalej. Po południu, późnym wieczorem zaczynają się tutaj różne balangi.
Na co dzień bezpieczeństwa strzeże zaledwie dwóch policjantów, którzy mają do dyspozycji jedną motorówkę.
Nie możemy być wszędzie. Także trzeba apelować o rozwagę, żeby nie spożywać alkoholu, jeżeli chce się pływać, ani pływać na rowerkach lub innym sprzęcie pływającym, jeżeli jest się pod wpływem alkoholu.
Właściciele i dzierżawcy terenów nad zalewem, władze gminy Raków czy może zarząd powiatu kieleckiego. Trudno wskazać bezpośrednio odpowiedzialnych za zapewnienie bezpieczeństwa w tym miejscu.
Zbiornik Chańcza od wielu lat boryka się z trudnościami, ze względu na to, że kto inny jest właścicielem, kto inny gospodarzem, kto inny zarządzającym.
W ubiegłym roku działania Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego, które odpowiada za bezpieczeństwo nad wodą, wspierał starosta kielecki. W tym roku zarząd powiatu przeznaczył te pieniądze na pomoc powodzianom, a gminy Raków nie stać na to, by zapłacić ratownikom. Zdaniem Zenona Janusa powinni o to zadbać właściciele i dzierżawcy terenu nad zalewem.
Ciężar tego bezpieczeństwa powinien spoczywać na tych, którzy z tego tytułu tam biorą jakieś profity.
Dzierżawcy tego ośrodka to rozumieją, dlatego wynajęli ratownika.
Ludzie płacą i wymagają, wiadomo. Także staramy się zapewnić bezpieczeństwo.
Ale już właściciele pozostałych czterech wypożyczalni sprzętu do pływania nie zatrudniają ani jednego ratownika.
Oby ktoś zrozumiał, że najważniejszy jest człowiek. O jeden mniej, jeden więcej, to już urzędników chyba nie obchodzi.
Zbiornikiem wodnym w Chańczy administruje Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej w Krakowie. Po naszej interwencji pracownicy rozważają, czy na dzierżawców terenu nie nałożyć obowiązku zatrudniania ratowników.